Witam Was bardzo serdecznie. W dzisiejszym filmie chciałbym przedstawić Wam ustawienia zegarka Casio G-Shock G W myślnik siedemdziesiąt dziewięć zero zero B myślnik jeden E R. Standardowo do ustawień zegarka wchodzimy przez przytrzymanie przycisku Adjust i pierwsze, co pojawia nam się w ustawieniach, to strefa czasowa. Przepraszam, przepraszam najmocniej. Strefa czasowa jest to w zasadzie najważniejszy parametr, który musimy, który musimy ustawić. I strefa czasowa obowiązująca dla Polski to jest Berlin. Z Tokio, z Tokio do Berlina, Tokio jest fabryczną strefą czasową ustawioną w każdym zegarku Casio wychodzącym z fabryki. Niezależnie od tego, czy został wyprodukowany, wyprodukowany w Japonii, czy też nie, bo mamy i fabryki w Tajlandii, w Chinach i tak dalej. Zawsze jest to strefa czasowa Tokio, ale to nie ma znaczenia, bo chodzi o to, żeby ustawić właściwą. Właściwa strefa czasowa dla Polski jest to Berlin. I do Berlina, wiadomo, z Tokio jest bliżej na wschód, więc przyciskiem reverse idziemy, przepraszam, na zachód, więc idziemy sobie w, w kierunku na zachód, przytrzymując przycisk reverse. Aż pojawi nam się tutaj skrót B E R, czyli Berlin. Jest skrót Berlin. I to jest najważniejsze ustawienie. I w zasadzie na tym, można by powiedzieć, ustawienie możemy zakończyć, zatwierdzić adjustem i w tym momencie przytrzymać sobie przycisk prawy dolny, czyli receiving, i po prostu pobrać całą resztę parametrów, czyli godzinę, minuty, sekundy, bieżącą datę z atomowego wzorca czasu właśnie w Berlinie. Znaczy nie w Berlinie, przepraszam, obowiązującego, obowiązującego dla strefy Berlin, a umieszczonego niedaleko Frankfurtu nad Menem w takiej małej miejscowości Mainflingen. I teraz tak, jeżeli jest, akurat znajdujemy się w dobrym zasięgu tego sygnału, czyli tutaj będzie, wyświetli nam się siła sygnału L trzy, czyli najsilniejsza, wtedy zegarek pobierze bezbłędnie wszystkie te parametry. On to potwierdzi tutaj napisem get pod koniec całego, całego procesu, jak również zaświeci na stałe tutaj ten wskaźnik, tutaj, teraz tego niestety nie widać, o, teraz go dobrze widać tutaj w rogu, te cztery kreseczki, ten wskaźnik zaświeci się na stałe i wówczas będziemy pewni, że odebraliśmy prawidłowo sygnał i w zasadzie nic więcej nie musimy ustawiać, niemalże. Tam już takie dodatkowe rzeczy. Ale tu, jak widzimy, nie mamy zasięgu, więc ja teraz go nie odbiorę, więc ja teraz anuluję to i wejdę jeszcze raz do ustawień i przeprowadzimy je sobie tutaj manualnie. Więc tak, strefę czasową mamy ustawioną już dobrze. Przechodzimy przyciskiem Mode dalej i kolejną rzeczą jest strefa, stref, w czas letni lub zimowy. Jako że w tym konkretnym przypadku zegarek będzie łączył się z, z sygnałem w Berlinie, przepraszam, nie w Berlinie, tylko w Mainflingen, D S T nie ustawiamy na on, tylko ustawiamy na auto. Zobaczcie, mamy trzy pozycje: auto, off i on. Zostawiamy na auto, ponieważ to będzie jeszcze jeden parametr, który będzie odbierany z wzorca atomowego drogą radiową. Także jeżeli zegarek jest wyposażony właśnie w funkcję Waveceptor i on znajduje się w zasięgu i będzie aktywnie odbierał sygnał, zawsze ustawiamy wtedy strefę D S T na auto, czyli dzięki temu w momencie, gdy przechodzimy z czasu letniego na czas zimowy, nie będziemy musieli zmieniać go, zmieniać go ręcznie, tylko po prostu zegarek pobierze sobie te dane automatycznie z, ser-, serwera czasu przy kolejnej synchronizacji. Naciskamy zatem przycisk Mode, przechodzimy do kolejnej wartości i teraz ustawimy format wyświetlania godziny, czyli czy to ma być format dwunasto- czy dwudziestoczterogodzinny. Oczywiście w Polsce obowiązuje format dwudziestoczterogodzinny, zatem przyciskiem tutaj Forward przechodzimy na tryb dwudziestoczterogodzinny. Widzimy od razu aktualizuje nam się godzina, teraz była czwarta P M, teraz jest szesnasta. Przechodzimy dalej. Kolejną wartością do, do zresetowania będą sekundy. I tutaj już potrzebujemy podeprzeć się wzorcem, wzorcem czasu, a nic lepiej nie posłuży nam za wzorzec, za wzorzec czasu, jak zegarek, który jest właśnie świeżo synchronizowany z atomowym wzorcem czasu. W tym przypadku będzie to znany i lubiany nasz zegarek Casio G-Shock Rangeman G W dziewięćdziesiąt cztery zero zero myślnik jeden E R, który jest moim codziennym zegarkiem. Synchronizowałem go dzisiaj, tutaj widzimy te trzy kreseczki nad literkami P S, on był synchronizowany niecałe dwie godziny temu, także jest jak najbardziej aktualny. I teraz po prostu poczekamy, aż tutaj na sekundniku wzorcowego zegarka pojawią się zera i w tym samym momencie naciśniemy przycisk Start Stop, czyli reset sekund. Zobaczcie zresztą, można sobie to robić kilkukrotnie. O, naciśnięcie powoduje reset, znowu reset i teraz na równe zera, momencik. No w miarę powiedzmy, że się udało. Zresetowaliśmy sekundę i przechodzimy dalej. Przyciskiem, jeszcze tylko mała dygresja odnośnie sekund. Jeżeli resetujemy sekundy w momencie, gdy migają one w zakresie od zera do dwudziestu dziewięciu, wtedy wartość minut nam się nie zmienia. Natomiast jeżeli resetujemy sekundy przyciskiem start stop, o, gdy one migają w zakresie od trzydziestu do pięćdziesięciu dziewięciu, wówczas wartość minut zwiększa nam się o jeden. Przechodzimy zatem przyciskiem dalej, ustawiamy godzinę. Jak widzimy, różnica jest tylko godzinę, więc zmniejszamy sobie wartość tutaj przyciskiem reverse o jeden. Przechodzimy przyciskiem mode dalej. Mamy piętnastą czternaście, czyli musimy zwiększyć o dziewięć minut. Przytrzymujemy w tym celu przycisk start stop. piętnasta czternaście, jest wszystko ok. I modem przechodzimy dalej. Ustawiamy rok. Mamy aktualnie rok dwa tysiące siedemnasty. Tak, patrzymy. Jest siedemnastka. Miesiąc, miesiąc teraz ustawiamy szósty. Przytrzymujemy forward. I dzień mamy czternasty. Też forwardem wygodniej. Jest czternasty. Przechodzimy dalej. Kolejny tutaj menu będzie key i nutka. Key to oczywiście nie jest klucz, tylko klawisz. Innymi słowy, możemy tutaj przyciskiem start stop przełączać się pomiędzy dwoma wartościami, albo key z nutką, czyli dźwięki przycisków włączone, albo mute, czyli dźwięki przycisków wyłączone. I zwróćcie uwagę jeszcze na jedną rzecz. W momencie, gdy key jest z nutką, czyli dźwięki przycisku są włączone, nie jest tutaj aktywny ta, ta, ta pozioma kreseczka nad napisem mute. A gdy włączymy wersję mute, wówczas dodatkowo pojawia nam się tutaj kreseczka nad napisem mute. Ja osobiście wolę dźwięki przycisków, więc zostawiam wersję tutaj w wersji włączonej. Kolejne naciśnięcie przycisku mode.
Yy, przechodzimy do ustawienia długości yy, afterglow, czyli długości podświetlenia po naciśnięciu przycisku. I zobaczcie, teraz mamy ustawione długość podświetlenia na, na jeden, czyli jest to dokładnie półtorej sekundy. I zobaczcie, naciskam podświetlenie. Jest to króciutki czas podświetlenia, od razu zniknęło. siedem, osiem i niecałe dziewięć już znika. Prawym dolnym przyciskiem możemy przełączać się między dwiema wartościami jeden i trzy, co odpowiada odpowiednio jeden to jest półtorej sekundy i trzy to jest równo trzy sekundy. I teraz zobaczcie, na dziesiątce startujemy dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście i dopiero prawie przed czternastką skończyło, także to jest, to jest trzysekundowe podświetlenie. Jako że tutaj ten zegarek świeci raczej słabo, to znaczy nie tyle słabo, bo on świeci bardzo czytelnie, ale jednocześnie nie jest to silne podświetlenie. Ja bym sobie zostawił spokojnie podświetlenie na długości trzysekundowej, to niespecjalnie będzie nam tutaj drenowało akumulator, który i tak jest teraz w lato bardzo skutecznie doładowywany na słońcu. A ja wolę osobiście, jeżeli zegarek jest czytelny, więc włączam tutaj podświetlenie na długość L T trzy. Przechodzimy dalej modem i ostatnia tutaj funkcja do ustawienia jest to P S. P S to jest nic innego Power Saving, czyli oszczędność energii. Jeżeli wykorzystujemy zegarek standardowo, czyli w nocy śpimy, a nie jesteśmy, nie wiem, nocnym markiem albo nie pracujemy na nocnych zmianach, to zdecydowanie polecam funkcję Power Saving, tutaj przyciskiem prawym dolnym klawiszem włączyć, zostawić, pozostawić w pozycji on, tak aby zegarek w nocy, podczas jego, oczywiście tylko podczas gdy z niego nie korzystamy, automatycznie przełączał się w wygaszenie ekranu, czyli wtedy miga tylko dokładnie ta kreseczka, tak jak teraz, tylko wolniej nad napisem Power Save, P, P.save i, i cały wyświetlacz jest wygaszony, natomiast gdy zegarek albo podniesiemy i on wyczuje ruch, albo, albo naciśniemy dowolny z pięciu klawiszy, zegarek od razu wyświetli nam bieżący czas w trybie timekeepingu. Także, także jeżeli chodzi o tutaj to ustawienie, zostawiamy je w, te, w tej pozycji. Kolejne, kolejne naciśnięcie przycisku Mode powoduje przejście już do, do wersji, do podstawowego ustawienia strefy czasowej, także omówi, ustawienia omówiliśmy sobie już w zasadzie wszystkie. Także dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Jeżeli filmik Wam się podobał, zostawcie proszę pod nim łapkę w górę. Jeśli chcielibyście zadać jakieś pytanie, poradzić się w jakiejś kwestii, nie wiem, skomentować, skorzystajcie po prostu śmiało z sekcji komentarzy, chętnie na wszystkie odpowiem. A jeżeli chcielibyście zobaczyć inne filmy na temat zegarków Casio G-Shock, Casio Baby G zrealizowane przeze mnie, zapraszam do zapoznania się z treścią mojego kanału, jak również zapraszam do subskrypcji, dzięki czemu będziecie informowani na bieżąco o nowościach pojawiających się na moim kanale, czyli nowych zegarkach w moj-, u, u mnie w teście. A tymczasem dziękuję Wam serdecznie za uwagę i do usłyszenia w kolejnych filmach.